Sergio, Medyk, a i ten Tommy. No to tam pięć osób jest u nas już. Andrew, jesteś tu? Na linii?
Jestem.
Dobra, słuchaj, teraz jest tak.
Weźmiecie do centrum, oni nie będą w centrum się strzelali.
Ty trzymacie się tam?
A, Megi.
O kurde, nas wysadzają tu. Trzeba wreszcie ogarnąć sobie protezę.
O, siema.
Siema, medyk. Dobra, to ten.
Dobra, to chodź. Połóż się może.
Tak. Gdzie tą protezę robimy?
Ja roz... E. Tutaj na łóżku się połóż.
Dobra, może siądę. To montuj to, byle szybko. Jak? Kończysz to?
Ta... I, i już.
Cholera. Dobra, wstaję. Pokaż to.
Oko też ci ogarnąć?
Przecież oko mam. Znaczy nie mam, ale nie, jest, nie ogarniesz mi oka. Nie ma takiego czegoś.
Znaczy, znaczy takie wiesz, że po prostu było sobie w gałce.
Nie ma takiego. Nie. Dobra. Ty no, no i wreszcie mam rękę, ty. Najlepsze jest to, że to działa normalnie. Mogę palcami to skazać wszystko, czekaj, testuję z bronią, jak to działa z bronią.
No działa, działa. Miałoby to nie działać? Czy ty nie wierzysz w moje siły, przyjacielu?
Ty, no i teraz mogę wreszcie strzelać takiej długiej broni, wygodnie jest. A nie muszę tak dziwnie trzymać. No i so, dobra.
A, no wiem.
Dzięki, medyk. Oczywiście za darmo to chyba robisz, nie?
No oczywiście.
Dobra, dobra.
Ty myślisz, dobra, ja jadę, ja jadę do szpitala też.
To spoko, to ja wracam do tego, do to Tomiego, bo potrzebuję z nim zagadać temat i uważaj na siebie, bo kartel po, po mieście jeździ.
To... Wiem, wiem, spokojnie.
Ja się idę przebrać. Dobra, kolekcja fur się powoli robi, jeszcze mam tam u Andrzeja jedną furę, tego char Chargera. Mark.
No co jest?
Zauważyłeś coś?
Co zauważyłem?
No. Zauważyłeś coś?
O kurde, ty.
Widzisz?
Rękawiczka fajna.
To nie rękawiczka, to proteza, pa.
<laughs> No wiem, no widzę. O kurde, ty, nawet mocna jest.
O, tylko nie tą ręką, ty. No. Jak jakaś, nie wiem, cybernetyczna ręka to jest robota, ale ten... Działa wszystko, mogę palcami ruszać i w ogóle.
Ej, a oko? Pokaż oko.
Nie mam oka.
Nie, oko nadal masz. No, bardziej nie masz.
Znaczy, no, no nie mam właśnie. Nie wiem, idę się przebrać. Halo?
Mm, halo, no?
Cześć, cześć, cześć. Yy, Tomi, gdzie ty jesteś ogólnie, bo chciałem się z tobą spotkać. Mamy, mam ten, musimy pogadać o pewnej rzeczy, tylko na oko oko.
No i ja oba obecnie w mojej bazie jestem.
A dobra, to ja w tunelu, co ci dałem?
E, no, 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 no tak, no.
Dobra, to zaraz tam podjadę, tylko się przebiorę i zmienię furę.
Dobra, dobra.
Na razie. Dobra, ja jadę.
Hejka.
Tu serdecznie.
Na razie.
W ogóle widziałeś Sergio? Sergio, Sergio.
No cześć, tu jestem.
Siema, siema, wiem. Ty odkleja cię trochę. Pa, mam rękę znowu.
A widziałeś moją nową... O kurde, a widziałeś moją nową furę?
Ta, widziałem, jakaś wygięta w ogóle.
Chcesz, chcesz ją, ste... chcesz ją stestować?
Nie, nie chcę. Czekaj, czy ty masz policyjne auto?
Jakie policyjne auto? Nie, a nie, to tam to ktoś stoi.
No tam, radiowóz... Aha.
Ale to jest oto moje auto, to niebieskie.
O kurde, ty nie za auto. Możemy zaraz, zaraz zrobić wyścig, czekaj, wezmę mojego jeepa. Gotowy jesteś?
Tak, jestem, jestem.
Gdzie wy jedziecie?
E, no my ścigamy się, ale ja jadę zaraz do tego, Tomiego.
No to jadę, bo to lubię.
Dobra. Gotowy?
Gdzie wy jedziecie?
Do Tomiego jadę.
Boże, jak tu jest nisko.
Dobra, no dawaj, jedziemy
A, no dobra.
Dawaj.
szybko.
Ha, nie dogoni mnie. No i po nim.
David?
To ja, to ja, spokojnie. Pa, rękę mam z powrotem.
O kurde, ty faktycznie nie zauważyłem nawet.
No, medek mi ogarnął. Dobra, jak ci się baza podoba, co?
No, baza mi się akurat bardzo podoba, taka ukryta, fajna.
Tak, w ogóle zauważyłem teraz, że mi włosy podrosły, ale to tam nieważne. W miarę.
No właśnie dlatego cię nie poznałem.
No, może dlatego. I też opaskę ściągnąłem. No ale dobra.
To tak, w jakiej sprawie chciałeś się spotkać?
E, słuchaj, e, nie wiem, czy wiesz, czy nie. E, ale tam kiedyś mi tam dzwoniłeś i mówiłeś tam, że te wszystkie biznesy się spaliły. Znaczy nie dzwoniłeś, mówiłeś mi to w, w, oczy w oczy, nie? Tam na tej fermie Marka.
No tak, spotkaliśmy się wtedy, no.
No, e, to ci powiem, że trzeba tą kasę zebrać teraz, bo ten nasz safe, w którym trzymamy, to jest po prostu, nie, już nie ufam temu miejscu i trzeba to gdzieś przenieść w bezpieczne miejsce, więc musisz ogarnąć jakąś opancerzoną ciężarówkę i musimy to gdzieś wywieźć po, poza Los Santos i to zakopać gdzieś głęboko i trzymać to na ten, dobrą okazję, bo ja tam kasy swoje mam, ale tą, tą głową co została z biznesów, nie? Te parę, paręnaście te miliardów musimy to zachować.
Ciężarówkę opancerzoną mówisz.
Ta. Mogę ci załatwić fundusze na, na nią, chyba że jakąś ukradniesz lub masz, nie wiem.
Nie no, da się zrobić, da się zrobić.
Ale to masz, czy jakąś, czy co?
Yy, no mam, mam, obecnie mam.
Dobra.
Tylko zależy jak dużym chcesz, nie?
No stary, taki mul by się przydał. Chyba wiesz, co, który to jest mul.
No nie no, wiem, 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 wiem.
Ta, z opancerzonymi płytami. Myślę, że Sergio w sumie ma, bo kiedyś takiego miał. Musisz do niego zagadać najwyżej. Czekaj, założę maskę w sumie, bo żeby nikt nie widział, nie?
No,
A teraz po mieście w takiej masce chodzę, bo żeby mnie nikt nie, nie widział, że wróciłem. Wolę zachować ten.
trochę, trochę taka, taka, taka...
A, a przynajmniej, a przynajmniej przy biznesach wolę tak, wiesz, zachować anonimowość.
W ogóle nowe auto sobie kupiłem. Nie wiem, czy widziałeś.
Ta, widzę właśnie, fajne auto, fajne auto.
Spor- Sportscara sobie kupiłem.
Ja mam nowe z tej mojej bazy, nie? Jeep, co pokazywałem.
Właśnie widzę.
Se jeżdżę nim teraz.
Terenowy.
Ta. No dobra, to ogarnij ciężarówkę i się widzimy tam pod tym tym, przed tym sejfem.
Ładny, ładny.
Będę na ciebie czekał.
Dobra, spoko, będę dzwonił. Dobra.
Dobra, na razie.
Cześć.
Dobra, to dawaj, nie?
Mhm.
Kurde, dawno mnie tu nie było. Ale kiedyś trzeba było tu przyjść. W końcu tą kasę odebrać. Co tu schowałeś?
Kiedyś to mo- musi być.
Ta.
Dobra, wszystko tam spakowałeś?
Spakowałem wszystko, co było, no.
Dobra, to jedziemy poza miasto i to gdzieś tam zakopiemy daleko. Kurde, ciężka jest ta ciężarówka. Czuję, jakby nas przechylało w jedną i w drugą, jak jedziemy po takim terenie.
Ciężki sprzęt w środku.
Ta. Znaczy, no jak to ciężki sprzęt? Nie ciężki sprzęt, tylko kasa. W gotówce.
No, no to kasa ciężka, tak.
No. Normalnie wiesz, kasa sama, jakby była tak mało tej kasy, to by było lekko, ale że wzięliśmy tam całą, cała, cała paka jest tego, tego, tej kasy, to wiesz. O kurde, prawie się stoczyliśmy.
Uważaj.
No. Dobra. Jedziemy tam dalej i później wrócimy moim jeepem do domu.
Jest dobrze.
Tam zostawiłem na tej lokacji, nie?
Mhm.
Dobra. Miejscówka spalona, więc moż, moż, jesteśmy tak naprawdę pozbyliśmy się jedynej miejscówki, której kartel mógłby, wiesz, szukać. Jeśli chodzi, chodzi o naszą kasę. No i tyle w sumie, nie?
Mhm.
Dobra, my już jesteśmy ten, e, Mark, więc jak chcesz, to możemy jechać na to twoje spotkanie, co ty sobie tam wymyśliłeś. Co?
To będzie w mojej bazie jak coś.
Dobra, to za godzinę się tam widzimy, nie?
Zaraz na radio powiem. Dobra.
Dobra, dobra. A to po co nas tu zebrałeś, Mark, co?
Co mówisz?
Po co nas tu zebrałeś?
No, bo ja nie że coś, ale jeden kebaba.
Chciałbym przedstawić pewną osobę. Pewną osobę chciałbym przedstawić. Właśnie idzie.
Kto to jest?
Co to kurwa za ziomek, ty?
To jest Nathan Cooper.
Witam.
Cooper?
Dobra, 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 dobra.
To jest jego imię i nazwisko.
Kim, kim on jest? Kim ty jesteś, ziomek?
On jest moim zaufanym y, człowiekiem, który też ma no
Ty! Dredziorz!
Słucham.
zatargi z Brianem.
Gdzie jest Brian?
Okej, no przecież... Co ty już zapomniałeś, człowieku?
Nie wiem, to dużo jest tych imion.
No Brian to jest mój brat.
Aha, a te... Dobra, no. Właśnie, kiedy go zabijemy?
Kiedyś. Dobra, to
Nudy.
No i chce nam pomóc też.
witaj w ekipie. W takim razie, Nate.
Gdzie jest w ogóle każdy?
Witam.
Gdzie jest połowa ludzi?
Nie wiem, e, wiem, że Jimmy ma zaraz nim jeszcze przyjechać, a reszta w tych swoich bazach siedzi i coś tam robi. A Fred jeszcze na Keju jest, nie wiem, co on tam robi.
Ja pierdolę, miał być parę godzin temu.
No, chyba coś się mu opóźnia lot.
Więc Nathan jest tym doświadczonym hitmanem też.
Kim jest na ten? Hitmanem. O, to jeszcze takiego nie mieliśmy.
Menem ty. To...
Więc może nam pomóc w wielu akcjach.
Assassin.
Słyszałem, że macie podobno zatargi.
No mamy, przydałoby się w sumie ktoś, jakiś snajper, coś takiego.
I mamy podobne problemy.
Jak to mamy podobne problemy? To z kim ty jeszcze działasz?
Ty, czekaj chwilę, ty operujesz snajperką się?
No coś tam się strzela, tak?
Czy operujesz snajperką się?
No kurwa, jak Hitman to, no jak była Hitman to raczej chyba snajperka, kurwa, chyba nie podejdziesz z karabinu na blisko.
No tak. Znaczy nie, no nie musi w sumie być ten, bo Hitman od różnych tych.
Z pistoletu nawet może.
No to na niby ta.
Chodzi o to, że on jest w, doświadczony w zabójstwach, nie? Bardziej. Snajperka to jest bardziej, wiesz, takie dobra rzecz, znaczy najbardziej wyróżnia się u niego, ale też umie przecież.
Jak, jak, zajeba, jak zajebać prezydenta? Jeszcze chyba dobry plan.
Nie no, ale przyda się tam, skoro ten... Ty nie, jesteś niby taki dobry, jak mówi o tobie Mark?
No, jak nie wierzycie, to możemy, nie wiem, dziś przetestować, nie?
No to dawaj jeden na jeden, nie no.
Może, może się prze... jeszcze coś uda, nie wiem, nie.
No dobra.
Tam jest strzelnica w sumie gdzieś. To możecie pójść, może zobaczycie.
No dobra.
A nie chce mi się, ale mi oko napierdala.
Ty, yy, dobra, ty, bo ten dzwoni do mnie, Andrew coś napisał, że muszę tam do niego pojechać, zaraz będę.
No to ja też idę, bo mi się to szkoła nudzi.
Dobra. To co tam, Andrew? Co chciałeś?
O, cześć.
Cześć.
No, jak widzisz, ci, które chciałeś, to ci przygotowałem. A, i przy okazji przefarbowałem twoje autko.
Właśnie, właśnie widzę, że przeprowadziłeś te rampkary, fajnie to wygląda, wszystko.
Przy okazji, przy okazji twoje auto przefarbowałem tak jak chciałeś.
O! No, dobra, dobra, czyli...
Jak chcesz, to zawsze, jak chcesz, to zawsze można i lepiej ogarnąć.
Ta, no widzę, tylko sprawdzę te blachy też przebiłeś, nie?
Tak.
Dobra, przebite widzę. No i fajnie, dobra. E, to to wszystko spoko by było. Nie, tylko mam jeszcze pytanie do ciebie takie, e, bo skoro to ogarnąłeś, to na razie przechowamy te rampkary, ale czy mógłbyś e, ogarnąć jeszcze nam jakieś auta opancerzone dla takich, wiesz, wie, dla, dla wielu osób, wieloosobowe?
No, tutaj właśnie mam inny plan, który chcę wykonać, ale w tym potrzebuję pomocy Marka i chciałem się zapytać, czy byś mógł go zapytać, czy ogarnie mi jakieś lotnisko.
Lotnisko? Ale po co ci lotnisko?
No, potem ci okażę, potem ci, potem ci okażę pytanie.
Ty chcesz jakiś samolot wybudować?
To byś się słyszeć.
Okej.
Jakbyś mógł do niego, jakbyś mógł do niego teraz zadzwonić albo coś.
Ta, no zadzwonię, zadzwonię, no spoko. Tam ty robisz takie te fury i ogólnie wszystko, że to się przyda, skoro chcesz coś tam robić. Ty, halo Mark.
Halo?
Ty, halo Mark. Sprawa jest, e, ty masz jakieś lotnisko? Jeszcze jakieś kontakty czy coś? Bo potrzebuję lotniska, Andrew potrzebuje do jakiegoś nowego projektu, mówi. Miałbyś coś w stanie ogarnąć? W stanie ogarnąć?
No... Kurde, właśnie, no wszystko straciłem, no nie mam nic.
Aha. Myślałem, że coś jeszcze masz, cholera. Kurde, to... To co wtedy? Napra- naprawdę nic nie masz? Nie masz jakichś kontaktów, ludzi, co, cokolwiek?
Nie, ale wiem o małym lotnisku.
W jakim małym lotnisku?
No, na tym, na prywatnej wyspie wojska.
Prywatna wyspa wojska? Pierwsze słyszę.
Znaczy, no możemy ją popłynąć tam i ją przyjąć. I wtedy będziemy mieć lotnisko.
A. Ty, no dobra, w sumie to jest dobry pomysł. A masz jakiś ten? Koordynaty, coś takiego? Lokalizacja, G P S?
No mam G P S-a. Wyślę ci to, będziesz mógł.
Dobra, to, to podeślij. To ja się uzbroję z resztą, tam zadzwonię po Lukasa i resztę i polecimy tam na wyspę z tym nowym hitmanem.
No dobra.
Dobra, ty, ty zostań, my tam ogarniemy w trójkę. Na razie, na razie.
No dobra, ja tu biznesy będę załatwił.
Dobra, siema.
Jakie prywatne lotnisko, jakie wojska, o co chodzi?
Wiesz co? Mark coś ma ogólnie, zna jako, znaczy ten, nie, nie ma lotniska, ale ma jakąś ten, do, do lokalizacyjnego lotniska, które można przejąć, więc ja teraz lecę to ogarnąć.
No, ale czekaj, słyszałem wojsko, a co jeżeli tam wojsko, wojskowe pojazdy, przecież tam są normalnie czołgi.
No to, słuchaj, mamy sprzęt, coś się zrobi.
No ale nie wiem, czy czołga pokonamy karabinem normalnym, wiesz.
Eee, zobaczymy. Rakietnica by.
To się ogarnie.
Siema.
Samoloty tu latają.
Ta, latają samoloty. Ale jesteśmy nisko na wodzie, dlatego wybraliśmy łódkę, bo nas nie zauważą.
O.
To tak szybko.
No dobrze, że wziąłem ten swój ponton, tylko nie wiem, czemu jest na czerwono.
Ty, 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 cicho, cicho. Patrz, co jest po prawej. O kurwa. Czołg ten tu je.
Jeździ tu, jeździ tu.
Wyłącz się, wyłącz!
Na spokojnie. A radio, radio, radio właśnie. Dobra, jestem, jestem. Lukas, jestem.
Wiem, też jestem.
Dobra, czekamy na tego, na Nate'a.
Ty niby jesteś.
Nate, halo. Przez krzaki, żeby nas nie widzieli, bo tu ten czołg jeździ.
Jebane czołgi.
Ta, ja zaraz rakietę wyjmę na niego i zobaczymy. Jeszcze ten samolot lata.
Skąd te rakiety wyciągniesz?
Nie wiem, jakaś wyspa wojskowa to jest w ogóle, ale przejmiemy ją. Tu mało ludzi jest, tylko jeden, jeden samolot i ten czołg to
Ten to ten, zeszczelę ten samolot.
No to jest pewnie dlatego, że to jest kurwa strasznie daleko.
wiesz.
To się nie dziwię, że po co by tu tyle ludzi miał być.
No, to jest pewnie jakieś, wiesz, wyspa ten, pod zapasy. Czy... Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Przed tobą, Lukas, Lukas, przed tobą! Cofaj, cofaj, cofaj.
Kurwa, tłumika nie mam.
Dobra, też na tłumik. Jak chcesz, to możesz strzelać.
O, jakby, weź tak, tak, jakby, wiesz, inni się nie, nie odpalą?
Ej, bo ja nie mam tłumika, to weźcie ten, zacznijcie, a ja potem.
Dobra, na spokojnie, na spokojnie, zaraz zaczniemy.
Tutaj był, ja tu strzelałem tego po prawej.
Kurde, to... Ej, uważaj, czołg. Dobra, jeszcze nas nie widzi. Tamtych, tamtych trzeba. Dobra, strzelają, dawaj, dawaj! Nate, strzelaj! O kurde, co to było? Czołg!
Kurde.
Szybko, do hangaru, do hangaru!
Czołg, czołg, czołg.
Do hangaru biegnij. O cholera. Strzelają. Waś tu, Nate.
Jestem, jestem.
Dobra, wyciągam rakietnicę. Uwaga, czołg!
Chować się, chować się.
Dostał. Uwaga. O kurde, bombardują nas.
Traf tą rakietnicę.
A że własną wyspę by atakowali?
Dobrze, dobrze.
A, jeszcze jedna rakieta i powiem...
Jeszcze pora.
No nie wiem, co jest? Taki twardy jest?
Ostatnia.
Jest! Wybuch.
Leży
Samolot! Uwaga.
samolot. Ja będę ściągał
Dobra, czołgu nie ma.
Dawaj, mam rozkładanego R P G A.
tutaj.
Dobra, dobra, przejmujemy wyspę. Ustawiam się na pozycji.
Uwaga na samolot jak coś.
Dobra, przygotujcie się. Macie ten, namierzającego R P G?
Mam, ja mam.
Dobra, namierzaj.
Ja mam...
Ja mam zwykłego.
Kurwa, trudno się tym...
Ale dobra.
Ty tu już mnie napierdala.
Co? Drugi czołg! Jak to? Chyba go nie zniszczyliśmy, nie zniszczyliśmy do końca jednak.
Kurde.
Dobra, wybuchnie.
Kurwa, dobry pilot.
Ta. Jednak w tym wojsku to się nie, nie pieprzą. Z tymi pilotami.
Lat...
Ty, dymi się z niego.
Dobra, wyciągam broń.
Zaraz sam się rozjebie.
Co leci? O kurde! Trafcie go, dobrze.
Trafiłem, trafiłem, trafiłem,
Leży, nice, nice, nice.
Leży.
trafiłem, trafiłem, trafiłem.
Dobrze, co z tym drugim? O, lata.
Poleciał gdzieś, poleciał.
Tam lecą.
Kurzy mu się.
Cholera. Tu nie ma żadnych działek? Nic.
Leży.
Dobra, jeszcze drugi został.
Ten najlepszy.
Ta. O, spadł, kurde. Ty, tu jeszcze ktoś jest!
Ale oni piruety robią na tym niebie, ja pierdzielę.
Tu jeszcze jeden wojskowy był.
Nie ma opcji, że da nawet tego.
A.
Kurde, trzeba go trafić w końcu.
Kolejny.
Jak to? Skąd?
Kolejny to lata, teraz hydrą jeszcze.
O nie.
Wsparcie wzywają.
W razie to. Trzeba się tego pozbyć i drugiego i będzie... ten, od, odlecą pewnie.
Ode mnie też prawie dostał.
Kurde.
Się rozwali tym.
O! Teraz, teraz, teraz! Jak, jak tak nisko lata, to się da go ten trafić.
No właśnie, tylko on tak...
Dobra, obrywa.
Kurwa.
Po silnikach mu strzelam. O!
Jest!
Jest! A!
Dostał!
Spada, uwaga! O kurde. O kurde, ale wybuch.
Leży, leży, dobra.
Ty to wszystko?
Wszystkie, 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 wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Ta, chyba ta.
Dobra. A jeszcze... Nie. Leci drugi.
Kurwa, co?
Leci, leci.
A dobra, to jest ten, co go nie rozpierdoliłem.
Uwaga.
Dobra, rozwalamy tego i będzie koniec. E, rozwalił się.
On sam się rozjebał.
Ty, no nieźle.
Pikadze.
Czekaj, dzwoni do mnie ten, Andrew. Halo, o co chodzi? O co ci było to lotnisko? Chcesz zbudować zaawansowany samolot wojskowy i... Radziu? Ale po co? Co? Czemu mamy się wkradać do Zancudo? Nie no, chyba, chyba żartujesz, że mamy ukraść lasera i przylecieć na to lotnisko.